Cześć wszystkim, witam Was na kanale Świat Papugi. Ym, dzisiaj pokażę Wam moją poranne, poranną rutynę z moimi papugami. Tutaj już im włożyłam e, te, mm, e, jak to się nazywa, takie ziarenka. E, już się też przed chwilą z nimi przywitałam. Teraz, y, znaczy, znaczy mogę nawet Wam pokazać, jak się z nimi witam. No wiecie, mówię im, że, jesteś, że są ładne i tak dalej, witam się z nimi. No wiecie, tak się po prostu witam. Tutaj jest trochę brudno, więc y, ja zrobię małe cięcie i, i po, trochę pozmiatam, albo w sumie nie, możecie to w sumie widzieć. Dobra, to zaraz się widzimy. Już im posprzątałam klatkę, to jest czysto, ale one tak szybko bałaganią, że są kolejne już te um, e, ziarna, więc bardzo wam, e, was przepraszam, bo Ala, no nie krusz tak, bo teraz nagrałam filmik, dobra, nieważne. E, posłuchajcie, to już jest chyba koniec filmika. Jeśli chcecie, żeby była moja poranna rutyna z, znaczy moja poran, moja wieczorna rutyna z papugami, to jak najbardziej możecie dać łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Napiszcie też w społeczności, czy chcecie ten filmik, gdzie będzie rutyna z moimi papugami wieczorem. Do zobaczenia. Oczywiście to był siódmy odcinek maratonu. Mam nadzieję, że Wam też się to podobało. To do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!